Witam Państwa na konferencji prasowej w Ministerstwie Sprawiedliwości z udziałem sekretarza stanu w Ministerstwie Sprawiedliwości Michała Wosia. Tematem dzisiejszej konferencji jest przemoc wśród młodzieży i nowe przepisy o nieletnich. Uprzejmie proszę pana ministra o zabranie głosu.
Dzień dobry Państwu, bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, wszyscy jesteśmy zbulwersowani tymi wydarzeniami z Pruszkowa, ten poruszający film, gdzie grupa agresywnych nastolatków pobiła innego nastolatka, pobiła młodą osobę, przypalała go papierosami, zachowywała się agresywnie. A Szanowni Państwo, te zdarzenie z Pruszkowa to jest tylko jeden z przykładów w ostatnim czasie tego rodzaju zdarzeń, niestety. Przygotowałem dla Państwa kilka przykładów tylko z ostatniego, z ostatnich tygodnia, z ostatnich dwóch tygodni. Na przykład czwartego marca w Ostrołęckim Lesie agresja, bezwzględność, okładanie pięściami, podduszanie, kopanie w głowę, bójka trzynastoletnich chłopców też zarejestrowana na filmie. Rodzeństwo w brutalny sposób znęca się nad psem, znowu zarejestrowane to wszystko telefonem komórkowym. Agresywny nastolatek zatrzymany na ulicy przez policję. Brutalna bójka nastolatek na zakopiańskiej Równi Krupowej, tu z kolei kolejny tytuł prasowy, czy cały szereg innych zdarzeń, którym żyła opinia publiczna, chociażby w zeszłym roku porwanie czternastolatki z udziałem dorosłej, ale też z grupą nastolatek i takie absolutnie agresywne zachowanie wobec tych młodych osób. I szanowni Państwo, przy tego rodzaju okolicznościach bardzo często jest tak, że organizuje się konferencje, w których informujemy opinię publiczną o nowych przepisach. Otóż tym razem, szanowni Państwo, mogę przyjść i powiedzieć, że te nowe przepisy już są, że we wrześniu zeszłego roku weszła w życie ustawa o wspieraniu i resocjalizacji nieletnich, która właśnie w centrum postępowania stawia osoby pokrzywdzone, która w centrum postępowania stawia tych, których trzeba najbardziej chronić i która daje skuteczne narzędzia, skuteczne narzędzia do walki z patologią, do walki z agresją. Przy pracach nad tą ustawą mówiliśmy, że zupełnie zmienił się charakter przestępstw współcześnie popełnianych. Nie jest to, nie jest to to samo, co było dwadzieścia czy czterdzieści lat temu, kiedy pisano nową, tam ówczesną ustawę o nieletnich. Wtedy to były rozboje, kradzieże. Dzisiaj mamy do czynienia z taką bezwzględnością, z agresją, z przemocą, z przemocą seksualną bardzo często, z tym, co mieli okazję Państwo zobaczyć też na tym filmiku. I szanowni Państwo, przypomnę wówczas przy pracach nad tą ustawą, jak kłamano, jak krzyczano, jak mówiono, wręcz opozycja, pan Hołownia, chociażby inne osoby z opozycji mówiły lex maluchy za kraty.
Otóż na tym filmiku widzą Państwo te maluchy pana Hołowni. To są te maluchy, wobec których państwo musi skutecznie działać. Mówiono kłam-, kłamliwie o paralizatorach wobec dziesięciolatków, co jest absolutną bzdurą. Nie ma podstawy ustawowej do jakiegokolwiek używania tego rodzaju środków przymusu bezpośredniego, ale to opozycji nie przeszkadzało na całą falę hejtu, całą falę operację, kłamliwą operację wobec tych zmian ustawowych i tej wielkiej reformy, która, jak się okazuje, jest potrzebna i jest skuteczna. Dała skuteczne narzędzia resocjalizacji, bo stawia ofiarę, stawia pokrzywdzonego w centrum postępowania, staje po stronie pokrzywdzonego, sprawia, że rodzice nie muszą się obawiać tego, czy państwo stanie po ich stronie, kiedy ich dziecko będzie gnębione w drodze do szkoły, w szkole, po szkole, w jakiejkolwiek innej formie. Wiedzą o tym rodzice, ale też te, ci nastolatkowie, że państwo musi stanąć po ich stronie. Że państwo nie będzie się oglądało na to, czy to maluchy, czy nie maluchy. Oczywiście ustawa pokazała swoją skuteczność, no bo jak państwo wiedzą, ta grupa z Pruszkowa została zatrzymana. Procedury, legislacja, dobre prawo przygotowane w Ministerstwie Sprawiedliwości zadziałało z tą nadzieją, z tą myślą, że ci młodzi ludzie wyjdą na prostą, mimo tak fatalnego zachowania, mimo takiej demoralizacji, o którym, którą, którą widzieliśmy, że mają szansę jeszcze właśnie na normalne życie. I stąd przepisy ustawy, które przewidują dla nich pełne gwarancje procesowe, obrońców i tak dalej, ale też przewidują to, że sąd w pierwszej kolejności będzie brał pod uwagę poprawczak, jeśli nie poprawczak, to, czy zakład poprawczy formalnie, jeśli nie poprawczak, to innego rodzaju środki resocjalizacyjne, środki wychowawcze, w tym, szanowni państwo, młodzieżowy okręgowy ośrodek wychowawczy, czyli nowy środek, okręgowy ośrodek wychowawczy, nowy środek wychowawczy, który został wprowadzony ustawą o nieletnich. I przy tej okazji mogę powiedzieć, że ten nowy środek wychowawczy cieszy się gigantycznym zainteresowaniem sędziów, jest chwalony przez profesjonalistów zajmujących się prawem nieletnim i od wejścia w życie ustawy do dzisiaj już no, wypełnionych zostało ponad połowa miejsc, które przewidzieliśmy w tych ośrodkach. Ponad trzystu nieletnich już w młodzieżowych ośrodkach, okręgowych ośrodkach wychowawczych przebywa, które są nadzorowane przez Ministerstwo Sprawiedliwości. I przy tej okazji, szanowni państwo, jednoznacznie twardo powiem, to nie jest żaden lex maluchy za kraty, tylko widzą państwo na tym filmiku, pan Hołownia może zobaczyć, co to za maluchy. Tylko to jest prawo, które daje gwarancję skutecznego działania i skutecznej eliminacji patologii, która się pojawia. Daje gwarancję rodzicom, że ich dziecko będzie bezpieczne i daje gwarancję, że państwo stanie po stronie tego dziecka, które jest pokrzywdzone, nie zapominając przy tym, to jest bardzo ważne, nie zapominając przy tym o wyciągniętej dłoni, o próbie resocjalizacji tych zdemoralizowanych, o próbie wyprowadzenia na prostą ścieżkę tych, którzy no, dopuszczają się tego rodzaju aktów agresji i przemocy. Szanowni Państwo, Ustawa skutecznie wdrożona, ustawa znana całemu środowisku, z pewnością bardzo dobrze służy. W tym przypadku także miała zastosowanie i cieszę się, że widać jej skuteczne działanie i owoce, a jednocześnie jestem przekonany, że po kilku latach jej obowiązywania każdy w Polsce będzie wiedział, każdy nastolatek, który chce być agresorem, który później te różne zdarzenia filmikiem nagrywa, każdy będzie wiedział, że państwo stanie po stronie pokrzywdzonego, że nie będzie najmniejszej tolerancji dla tego rodzaju patologii, że nie będzie tolerancji dla przemocy, tolerancji dla agresji i to jest nasza intencja. Przy tym pamiętając oczywiście o tym, że mamy do czynienia z nieletnimi, mamy do czynienia z osobami, co do których należy mieć nadzieję, że wyprowadzimy je na prostą, że te środki, skuteczne środki przewidziane w ustawie o wspieraniu resocjalizacji nieletnich pozwolą na sprowadzenie tych młodych ludzi na dobrą, właściwą ścieżkę, ścieżkę życia i że nie staną się w przyszłości klientami innych zakładów, które nadzoruje Ministerstwo Sprawiedliwości, czyli zakładów karnych. I to jest nasza intencja. Bardzo Państwu dziękuję. Jeżeli są jakieś pytania, to jestem do dyspozycji.
Zapraszam Państwa do zadawania pytań. Przypominam o zasadzie panującej na konferencjach w Ministerstwie Sprawiedliwości. Jedno pytanie na redakcję. Bardzo proszę.
Dzień dobry, Dagmara Kędzior, Radio S K. Chciałabym się spytać, w związku z tymi tragicznymi tak de facto doniesieniami, jako resort sprawiedliwości, czy zamierzacie podjąć jakieś działania z resortem edukacji, żeby po prostu zapobiegać tym aktom przemocy w szkołach? Dziękuję.
My prowadzimy bardzo szeroką akcję chociażby z Funduszu Sprawiedliwości, różnego rodzaju działania profilaktyczne, które są prowadzone, ale dla nas najważniejsze, pani redaktor, jest to, że my widzieliśmy już dzisiaj oczywiście zainteresowanie mediów, bo mamy to zdarzenie z Pruszkowa, natomiast my widzieliśmy chociażby w nadzorze, który sprawujemy, że ten charakter popełnianych czynów przez nieletnich się zmienił. I reakcja państwa musiała być szybka, musiała być jednoznaczna i stąd ta wielka reforma o wspieraniu resocjalizacji nieletnich, nad którą pracowaliśmy tak naprawdę kilka lat, która weszła w życie we wrześniu i w tej ustawie jest cały pakiet narzędzi, które mają szkoły, które mają dyrekcje szkół, dotychczas dyrektorzy byli pozbawieni tego rodzaju narzędzi, ale mają też sądy rodzinne, mają różne instytucje państwa po to, żeby skutecznie zwalczać tego rodzaju patologie i zdarzenia. I ta ustawa pokazała w praktyce przypadek z Pruszkowa, czyli kiedy tylko opinia publiczna, kiedy wszyscy dowiedzieliśmy się, organy ścigania także o tym, o tym zdarzeniu, to działania państwa były natychmiastowe. Ci młodzi ludzie zostali zatrzymani i ci młodzi ludzie zostali podjęci, właśnie objęci tą procedurą przewidzianą po kolei w punktach postępowania w ustawie o wspieraniu i resocjalizacji nieletnich. Ale ja chcę bardzo mocno podkreślić, i to jest nasz główny myślę, najważniejsze zadanie i Ministerstwa Sprawiedliwości, i Ministerstwa Edukacji i Nauki, żeby doprowadzić do sytuacji, w której każdy będzie miał świadom-, świadomość, że jeżeli doświadcza jakiejkolwiek przemocy, doświadcza agresji, jest gnębiony, że ma prawo do pomocy ze strony instytucji państwa, że powinien tę sprawę natychmiast zgłosić i państwo polskie się tą sprawą dobrze zajmie po to, żeby skończyć z patologią tego rodzaju, po to, żeby rodzice byli przekonani o tym, że ich dziecko jest bezpieczne, ale też po to, żeby ci, którzy chcą dokonywać tego rodzaju aktów agresji, żeby wiedzieli, że wobec nich są skuteczne narzędzia, że tutaj nie ma głaskania po główce, że to nie są żadne maluchy za kraty, żadne maluchy właśnie, tylko to są osoby, wobec których państwo polskie musi skutecznie skorzystać z narzędzi, które ma, które są przewidziane w ustawie o wspieraniu resocjalizacji nieletnich. Tam jest cały katalog środków wychowawczych i środka poprawczego, czyli okręgowe ośrodki wychowawcze, nadzór kuratora, nadzór organizacji społecznych i tak dalej, i tak dalej.
Właśnie Jacek Czarnecki, Radio Z.
Bardzo proszę, kolejne pytanie.
Panie ministrze, bo pan powiedział, że sędzia w pierwszym momencie będzie rozpatrywał sprawę poprawczaka. Czy to jest jakieś zalecenie?
Nie, absolutnie.
Przepraszam. No właśnie, bo chodzi mi o to, że tam było po pierwsze różne zaangażowanie tych napastników, to raz, a dwa, jakby pan mógł powiedzieć w takich przypadkach takiego brutalnego zachowania, co może grozić młodym według tych nowych regulacji?
No, panie redaktorze, to nie minister sprawiedliwości jest od określania środka. Są, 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 i tak już, już, już mówię, są środki, postępowanie jest prowadzone przed sądem i to sąd decyduje, ma cały katalog postępowań. Natomiast my zmieniliśmy zasadę i to jest niezwykle ważne. Zmieniliśmy zasadę w, właśnie w ramach tej reformy prawa nieletnich z zeszłego roku. Do września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku sędzia był zobowiązany wręcz stosować najpierw, czy rozważać najpierw najłagodniejsze środki i dopiero potem pewną gradacją rozważać ten środek najpoważniejszy. Czyli tak naprawdę sędzia powinien najpierw zastanowić, czy upomnieć, a dopiero później rozważyć jakieś poważniejsze środki i co więcej musiał uzasadniać, dlaczego nie upomniał, dlaczego nie upomniał nieletniego, dlaczego nie upomniał rodziców, dlaczego nie skierował go do tak zwanego nadzoru odpowiedzialnego rodziców, być może do kuratora. Później powinien uzasadnić, dlaczego nie skierował go do ośrodka wychowawczego i dopiero mógł brać pod uwagę zakład poprawczy. My tą zasadę zmieniliśmy i w rodzaju właśnie tego rodzaju brutalnych zdarzeniach, brutalnych przestępstwach jest to sędziemu zostawiamy. Sędzia ocenia, widzi, ma nieletniego i rozważa środki w dowolnej kolejności. To znaczy, jeżeli uzna, że okoliczności sprawy wskazują, że tutaj no, Doszło do takiego naruszenia prawa, które skutkuje koniecznością umieszczenia w zakładzie poprawczym albo koniecznością umieszczenia w okręgowym ośrodku wychowawczym lub młodzieżowym ośrodku wychowawczym lub w niektórych wypadkach wystarczy nadzór kuratora, nadzór szkoły czy jakieś postępowanie dodatkowe wspierające wobec rodziny i rodziców, to sędzia decyduje, ale już nie ma tej zasady, w której tak naprawdę nawet w rodzaju, tego rodzaju brutalnych zdarzeniach czasami zdarzało się, bo to było pierwszy raz, bo tutaj pewna taryfa ulgowa, że sąd tylko na przykład upomniał i pozostawiał sprawę bez dalszego rozstrzygnięcia. Więc my mamy, daliśmy bardzo elastyczne narzędzia. Ustawa o wspieraniu resocjalizacji nieletnich właśnie po to została przedłożona, po to była ta reforma, żeby dać bardzo elastyczne narzędzia sądom, żeby to sąd mógł elastycznie decydować, jakie działania zastosować, ale też żeby, można powiedzieć, reakcja państwa wobec najbrutalniejszych przestępstw, czynów karalnych popełnianych przez nieletnich była właściwa, ale też wobec tych różnych bardzo drobnych spraw, jak no, w poprzednio obowiązującej reformie ustawie, jeżeli chociażby doszło do jakiejś bardzo drobnej sprawy, nie wiem, jakiejś, jakiejś kradzieży batonika i tak dalej, to i tak była uruchamiana cała machina państwa i tą sprawą i tak musiał się zajmować sąd. My doprowadziliśmy do sytuacji, w której tego rodzaju drobne zdarzenia, bardzo drobne zdarzenia można zostawić na poziomie szkoły. Jeżeli rodzice się zgodzą, nieletni się zgodzi i dyrektor uzna to za właściwe, to dyrektor ma narzędzia ku temu, żeby też wyciągnąć konsekwencje w przypadku bardzo drobnych zdarzeń. Natomiast w przypadku poważnych zdarzeń, no ten katalog jest szczegółowo opisany w ustawie o wspieraniu resocjalizacji nieletnich.
Proszę, kolejne pytanie.
Panie ministrze, Andrzej Wyrwiński, Polsat News. W większości tych przypadków, które pan przytoczył, była nagrana przez rówieśników. Czy to nie jest jednak dowód na to, że za samo zaostrzanie przepisów może nie wystarczyć, że jest no, jakieś poczucie bezkarności wśród tych nastolatków, skoro nagrywają to, wrzucają to do internetu, jak zakładam, zakładają, że nic im się z tego powodu nie stanie. Czy sam fakt takiego nagrywania nie powinien być jakoś specjalnie opisany w kodeksie no, karnym, ale także w innych ustawach dotyczących nieletnich? I jeszcze drugie pytanie, proszę o łagodny wymiar kary. Co z panią Janiną Ochojską, z tą sprawą?
Odniosę się najpierw do pytania w temacie konferencji. Nie jest prawdziwa teza, że my zaostrzamy karę. Jeszcze raz podkreślę, reforma prawa nieletnich wprowadziła owszem zaostrzenie w kategorii spraw najcięższych, najcięższych zdarzeń, ale jednocześnie można powiedzieć złagodziła wobec tych takiej absolutnej drobnicy, którą sądy nie powinny się zajmować. Doprowadziła do pewnej elastyczności, uelastycznienia. Spowodowała, że właśnie te sprawy, no to już decyzja sądów, ale mamy dokładnie dostosowane prawo do nieletnich, do tego, jak oni się zachowują i jak działają. Natomiast Co do nagrywania tego, to pan redaktor mówi tutaj o bezkarności. I właśnie po to jest ta, o poczuciu bezkarności. Właśnie po to była ta reforma, żeby ukrócić poczucie bezkarności. To tego rodzaju wypowiedzi, jak państwo widzą, maluchy za kraty, stawanie po stronie patologii, stawanie po stronie różnego rodzaju e, absolutnie niewłaściwych zachowań, stawanie w obronie tych niewłaściwych zachowań, to wzbudzało poczucie bezkarności. Ale ja państwu gwarantuję, że my nie będziemy pozwalali na jakiekolwiek poczucie bezkarności i stąd te pierwsze miesiące działania ustawy o wspieraniu resocjalizacji nieletnich już pokazują, że są skuteczne narzędzia, że dały państwu polskiemu, instytucjom państwa polskiego, policji, sądom rodzinnym, właściwe, dyrektorom szkół, to jest niezwykle istotne, właściwe narzędzia ku temu, żeby właśnie zwalczać poczucie bezkarności. I te przypadki ostatnich dni, te przypadki medialne tym bardziej powinny dotrzeć do świadomości wszystkich nastolatków w Polsce, którzy mają tego rodzaju pomysły, myślą, bez, bez, że, że będą bezkarni. Otóż nie, nie będą bezkarni i to gwarantuje ta reforma, którą przeprowadziliśmy w zeszłym roku.
Bardzo proszę, kolejna redakcja.
Dzień dobry.
Skończymy może serię i odpowiem to bardzo chętnie. Chyba że już nie w temacie konferencji.
Dzień dobry.
W temacie.
Jedno wy, a drugie obok jak kolega w, poza tym tematem, ale myślę, że interesujące.
Dobra.
Adam Bysiek, News dwadzieścia cztery. Chciałem pana zapytać, państwo ustawę wprowadzili w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, dokładnie w lipcu, i regularnie mniej więcej trzy razy w miesiącu słyszymy o tego typu aktach przemocy. No a prawo powinno mieć funkcję prewencyjną, czyli odstraszyć potencjalnych przestępców. Wiemy też, że wcześniej funkcjonujące M O W y, czyli Młodzieżowe Ośrodki Wychowawcze, ponad pięćdziesiąt procent dzieci, które tam przebywały do osiemnastego roku życia i tak trafiały na drogę przestępstwa. Czy ta zmiana prawa ma jakiś charakter prewencyjny, żeby ona odstraszała? Jeżeli tak, czy możemy podsumować wtedy państwa działania, no, które są skalkulowane właśnie na to, by odstraszać od dnia, kiedy ona weszła w życie? Uzupełniając to pytanie, podobnie jak kolega, będę wdzięczny za odpowiedź również. Chodzi o wsparcie Solidarnej Polski i Zbigniewa Ziobro skierowane w stronę pana Bąkiewicza. Wiemy, że trafia wniosek do prokuratury. No i czy tu Solidarna Polska i Ministerstwo Sprawiedliwości znów wesprze pana Bąkiewicza no, w tej batalii sądowej, która go czeka? Dziękuję bardzo.
Jeszcze raz odpowiem. Ustawa weszła w życie pierwszego września, ma zastosowanie do czynów, które zostały popełnione od pierwszego września i e, e, chociażby te ostatnie zdarzenia pokazują, że reakcja państwa nie jest taka, że trwa to miesiącami, że potem jest jakieś bardzo długie postępowanie, tylko jest bardzo szybka reakcja i ci agresorzy, osoby, które dokonują tego rodzaju agresywnych czynów, nie pozostają bezkarni. I teraz oczywiście naszym wspólnym zadaniem jest z jednej strony informować, też docierać do nastolatków. Tu z pewnością Ministerstwo Edukacji i Nauki zresztą informowało w szkołach o tym, że ta nowa ustawa obowiązuje. Mam taką wiedzę, że była ta informacja do szkół przekazana, ale jednocześnie no, naszym wspólnym zadaniem jest jak najszerzej dotrzeć do świadomości nastolatków, że każda agresja nie pozostanie bezkarna, że tutaj państwo będzie skutecznie działać i że ma narzędzia ku temu, żeby skutecznie działać. Natomiast, panie redaktorze, no ustawa obowiązuje kilka miesięcy od pierwszego września i wydaje się, że tych kilka miesięcy to jest za krótki czas, żeby statystycznie już mówić, chociaż, jak powiedziałem, te okręgowe ośrodki wychowawcze, czyli takie młodzieżowe ośrodki o trochę nie powiem ostrzejszym charakterze, ale o większych możliwościach ustawowych działania, działań resocjalizacyjnych, a takie, no powiedzmy, łagodniejsze zakłady poprawcze, tak, czyli coś pomiędzy Młodzieżowym Ośrodkiem Wychowawczym a zakładem poprawczym, tylko w ostatnich kilku miesiącach wypełniły już się w połowie. To pokazuje, że te narzędzia tej ustawy były oczekiwane przez sądy i że rzeczywiście trzymanie młodzieżowych ośrodkach wychowawczych, i to jest element, który demoralizował pewnie tych mniej zdemoralizowanych, a mianowicie trzymanie w młodzieżowych ośrodkach wychowawczych w jednym worku ludzi, którzy są, nie wiem, notorycznymi wagarowiczami albo mają jakieś problemy już jako młodzi ludzie, z różnych domów przecież pochodzą, to nie jest często ich wina, ale nawet jakieś uzależnienia narkotykowe, alkoholowe, w, z osobami, które z jakichś względów mają na swoim koncie bardzo brutalne, poważne czyny karalne, ale jakimś trafem sąd zdecydował, że nie powinny być skierowane do zakładu poprawczego, no to to demoralizowało. Co więcej, w młodzieżowych ośrodkach wychowawczych nie było właściwie sensownej jakiejkolwiek kontroli co do um, skali zjawiska chodzenia na wagary chociażby. Znaczy tam nie było kontroli wchodzenia, wychodzenia, więc te osoby właściwie, jak badaliśmy tę sprawę, to miały, no, to, to, to był patologiczny wręcz problem każdego M O W-u, że te, te, te odsetki są przerażające, bo ci młodzi skierowani na resocjalizację takich ośrodków po prostu w niej nie uczestniczyli i nie było tutaj żadnych narzędzi ustawowych. No teraz jest inaczej i są między innymi okręgowe ośrodki wychowawcze właśnie po to, żeby w jednym worku w M O W-ie raczej nie trzymać bardzo zdemoralizowanych i raczej mało zdemoralizowanych, tylko żeby ta gradacja poszczególnych środków wychowawczych była, była właściwa. Odpowiem też, jeżeli są jeszcze pytania w temacie konferencji, to będę pamiętał, będę pamiętał.
Toż pan, pan, pan Pankiewicz, to później, to ja poczekam. Dziękuję.
Bardzo proszę.
Jakub Krzyżak, T V P Info. Ja mam jeszcze pytanie dotyczące prewencji, no bo ta prewencja jest też ważna w tych przypadkach. Jakie działania w tym, w tym zakresie planuje Ministerstwo Sprawiedliwości? Czy może jakieś materiały udostępni dyrektorom szkół, czy jakieś inne pomysły na to są?
My, jak tylko weszła reforma w życie, czy przed wejściem nawet w życie, skierowaliśmy odpowiednie informacje do Ministerstwa Edukacji i Nauki. Ministerstwo oczywiście nadzoruje te szkoły, więc mam tą informację, że odpowiednie dane zostały przekazane do szkół, do dyrektorów szkół. Dyrektorzy szkół wiedzą, jakie mają narzędzia, jak mogą z nich korzystać, ale rzeczywiście prawdą jest to, że prewencja jest najważniejsza i to też było założenie tej reformy, żeby te działania prewencyjne były bardzo szerokie i żebyśmy docierali do tych informacji, z tymi informacjami także za Państwa pośrednictwem do młodych ludzi, do nastolatków, żeby wiedzieli, że te agresywne, skrajne zachowania nie pozostaną bez właściwej reakcji państwa polskiego.
Bardzo proszę, ostatnie pytanie.
Tomasz Węsk, Radio Tok F M. To ja już poza konferencją właściwie o to samo, co kolega zapytał, czyli o panią Janinę Ochojską. Chciałem zapytać, czy będzie wniosek do Komisji Prawnej Europarlamentu, żeby uchylić immunitet? Jak to będzie się odbywało?
Lasy Państwowe złożyły zawiadomienie do prokuratury w związku z naruszeniem kodeksu karnego, ewidentnym naruszeniem. Za te brednie to jest de facto antypolonizm, mówienie o jakichś masowych grobach w polskich lasach, jeszcze o uczestnictwie w tym leśników, jakimś tuszowaniu spraw, no to są tak skrajne insynuacje, których nie powstydziłby się Putin albo Łukaszenka. Ich propaganda z pewnością radośnie wykorzysta tego rodzaju brednie pani Ochojskiej. No pani Ochojska okrywa się hańbą, to są akty antypolonizmu, ale to są też akty naruszenia prawa karnego. Stąd decyzja prokuratora generalnego Zbigniewa Ziobro o tym, żeby prokuratura niezależnie od zawiadomienia Lasów Państwowych z urzędu wszczęła te postępowania i z pewnością każdy element łącznie z wnioskiem o uchylenie immunitetu będzie realizowany. No na panią Ochojską czeka już prokurator za te brednie o masowych grobach i uczestnictwie polskich leśników w jakoby takim takowym procederze z pewnością powinna odpowiedzieć i myślę, że takie odczucia po analizie prawnokarnej może mieć właściwie każdy <laughs> prokurator w Polsce, ale takie odczucia powinien mieć każdy Polak, że tego rodzaju akty antypolonizmu, tego rodzaju wpisywanie się w słowa czy pójście naprzeciw propagandzie Łukaszenki czy propagandzie Putina, no nie może pozostać bezkarne, tym bardziej wobec osoby publicznej, tym bardziej wobec europarlamentarzystki, wobec osoby, która winna reprezentować naród polski w Europarlamencie, winna reprezentować państwo polskie niezależnie od tego wolnego mandatu i winna zachowywać najwyższą lojalność wobec państwa polskiego, a nie pluć na polskich leśników, na lasy państwowe, a de facto na każdego Polaka.
Jeśli dziękuję Państwu.
Co do pana Bąkiewicza, no tutaj stanowisko prokuratury jest jasne. Prokuratura stoi na straży praworządności i w każdego rodzaju przypadkach naruszenia prawa czy praworządności ma prawo do podejmowania działań. Ja nie znam szczegółów, nie wiem, jakie będą decyzje co do toku tego postępowania dalsze, natomiast każdy ma prawo, każdy N G O w Polsce ma prawo do tego, żeby móc zwracać się do prokuratury w przypadku, kiedy twierdzi, że prawo zostało naruszone i prokuratura korzysta z tej kompetencji, którą, którą posiada.
Dziękuję Państwu za udział w konferencji prasowej.
Bardzo Państwu dziękuję. Do widzenia.